Cześć moi drodzy, zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu K Ś wyjaśnia, gdzie w prostych słowach, tak przynajmniej się staram, wyjaśniam Wam zawiłości technologicznego świata, niekoniecznie dla osób, które tą technologią się interesują. A dzisiaj zagadnienie mocno technologiczne, wręcz na granicy fizyki, czyli komputery kwantowe. Jeden z ważniejszych, popularniejszych tematów obecnie, nad którymi myślą tęgie głowy naukowego świata. I temat, który mam nadzieję uda mi się w prostych słowach Wam wyjaśnić, bo zdaje się, że da się. Zapraszam na K Ś wyjaśnia. Zacznijmy od podstaw. Jak sama nazwa wskazuje, komputer kwantowy jest komputerem. Jak się ma jednak do tych maszyn, które mamy przy swoich biurkach lub trzymamy je na swoich biurkach? Otóż doktor Shohini Ghose, to jest przewodnicząca Kanadyjskiego Stowarzyszenia Fizyków, zajmująca się właśnie fizyką kwantową, użyła takiego porównania. Jeżeli obecne komputery byłyby świeczkami, to komputery kwantowe są żarówkami. Implikuje to kilka rzeczy. Są znacznie nowszą technologią i tworząc, ulepszając nasze komputery, nie dojdziemy do komputera kwantowego. Musimy o nim zacząć myśleć nieco inaczej. No bo tak, tworząc coraz to lepsze świeczki, nie wyprodukujemy w końcu żarówki. Musimy znaleźć zupełnie nowy koncept i wokół tego konceptu rozpocząć nasze prace. W tym momencie jednak jesteśmy na samym początku tej drogi. Co to oznacza? Że nie wynaleźliśmy jeszcze tej żarówki. Znamy jej koncept, wiemy, jak żarówka powinna działać, wiemy, że powinien być tam jakiś materiał, który będzie odpowiednio podgrzany, będzie emitował światło dzięki temu, ale nie zdajemy sobie do końca sprawy, jaki powinien być to materiał, że to wszystko powinno być zamknięte w bańce, wypełnione jakimś konkretnym gazem, który będzie też się żarzył. W tym momencie prace nad tą żarówką, nad tym komputerem kwantowym ujętym w przenośni wyglądają tak, że wkładamy metalowe pręty do ognia, rozgrzewamy go do czerwoności, a potem pokazujemy, że się żarzy. I na takim etapie mniej więcej w produkcji komputerów kwantowych jesteśmy. Dlatego też niektórzy naukowcy w ogóle nie zgadzają się z tym, żeby używać nazwy komputer kwantowy wobec tych urządzeń, które dzisiaj ma na przykład I B M czy Google. Takie zdanie ma na przykład profesor fizyki Artur Ekert, który był gościem naszego podcastu Technicznie Rzecz Biorąc, gdzie wypowiadał się właśnie na temat komputerów kwantowych. Posłuchajcie sami.
Ja bym, ja bym nie nazwał ich komputerami kwantowymi w tej chwili, dlatego że brakuje im e, możliwości przeprowadzenia obliczeń albo rozwiązywania problemów, które nie możemy rozwiązać w sposób konwencjonalny, klasyczny.
Czego im brakuje?
Tak więc, mówiąc wprost, naukowcy zgadzają się co do jednego. Komputery kwantowe w praktycznym wykorzystaniu to jest odległa pieśń. Dopiero za kilka dekad w ogóle będziemy mogli myśleć o tym, żeby komputery kwantowe w jakikolwiek sposób wykorzystać powszechnie. Dlatego też, jeżeli chcecie mieć szybką odpowiedź, jeżeli ktoś poruszy temat komputera kwantowego na jakiejś imprezie, na jakimś spotkaniu i chcecie mieć taką gotową odpowiedź, żeby nie wyjść na osobę, która nie zna tego tematu, to możecie odpowiedzieć tak.
Panie, komputery kwantowe to pieśń przyszłości. Naukowcy są zgodni co do tego, że ich praktyczne wykorzystanie to kwestia nawet kilku dekad, więc nie ma co na ten temat w tym momencie rozważać. I wyjdziecie na osobę, która z jednej strony zna temat, a z drugiej wcale nie musicie o komputerach kwantowych wiedzieć nic w zasadzie. Ale jeżeli jesteście jednak zainteresowani, czym są te komputery kwantowe i jak działają, to zapraszam do oglądania dalszej części. No dobrze, skoro przebrnęliśmy już przez to, że komputer kwantowy jest komputerem i jak ma się do naszych obecnych komputerów, to teraz pora przejść do drugiego członu nazwy, czyli kwantowości. Czym w ogóle jest kwant? Nie jest to żaden obiekt fizyczny, nie jest to żadna rzecz. Nie można mieć po prostu kwantu w ręku, nie można w żaden sposób go zmierzyć. Kwant jest określeniem. Kwant jest określeniem najmniejszej niepodzielnej części czegoś. Możemy mieć więc kwant czasu, możemy mieć więc kwant mocy, możemy mieć więc na przykład kwant pierogów. To jest tyle, ile dzieli nas po obiedzie od babci od zgonu z przejedzenia. Najmniejsza niepodzielna cząstka, taka naj, naj, najbardziej tyci-tyci, tak? I w tym momencie tworzy nam się dział na przykład mechaniki kwantowej, która działa na takich najmniejszych możliwych cząsteczkach, ale też fizyki kwantowej, która opisuje właśnie świat fizyki w najmniejszych niepodzielnych cząstkach czegoś. I tak dochodzimy do najmniejszej niepodzielnej cząstki informacji, czyli kubita. Bit jest najmniejszą formą informacji, najprostszą, tak zero prąd nie płynie, jeden prąd płynie i na podstawie tej informacji, czy prąd płynie, czy nie płynie, możemy w naszych komputerach, naszych smartfonach, naszych telewizorach, aparatach fotograficznych robić i zapisywać wszystko. Wszystkie operacje, które znamy z konwencjonalnych urządzeń, wykonywane są właśnie na ciągach zer i jedynek. Kwantowy bit natomiast rozbija tego bita jeszcze bardziej, umożliwiając mu dotarcie do wszystkich, do całego spektrum informacji, które znajduje się między zerem a jedynką. Zaraz do tego dojdziemy, wyjaśnimy zatem różnicę w działaniu klasycznych komputerów od obliczeń na, kompu- na komputerach kwantowych. Tak więc, jak już wspomniałem, wszystko, co robimy na obecnych komputerach czy też smartfonach, e, musi być zapisane za pomocą zer i jedynek. Implikuje to jeden bardzo duży problem. To znaczy, jeżeli chcielibyśmy zapisać wszystko za pomocą tylko i wyłącznie dwóch znaków, to liczba kombinacji jest naprawdę ogromna. Oznacza to, że ciągi tych zer i jedynek muszą być naprawdę ogromne. Wyobraźcie sobie to w ten sposób, że nagle wszystkie litery naszego alfabetu zastępujemy tylko i wyłącznie dwiema, A i B. Tak dla przykładu. I teraz wszystkie nasze wyrazy, wszystko co znamy, wszystkie rzeczy, które są wokół nas, możemy tylko i wyłącznie nazwać za pomocą kombinacji różnych liter, czyli za pomocą różnych kombinacji liter A i B. Czyli na przykład ja będę A, wy będziecie B, mój mikrofon będzie A B, Statyw będzie A A, kabel będzie A A A i tak dalej. I sprawia to, że w pewnym momencie dojdziemy do bardzo długich ciągów tych znaków i będzie w naszym języku bardzo mało wyrazów, które składają się z krótkich ciągów i dużo wyrazów, które będą składały się z wieloliterowych ciągów, które będą znacznie, znacznie dłuższe, co sprawia, że na przykład jeżeli byśmy chcieli zapisać jakąkolwiek wypowiedź w książce, będzie ona zajmowała dużo miejsca. I tak samo dzieje się z naszymi komputerami, z naszymi smartfonami. Dlaczego potrzebujemy coraz większych dysków? Dlaczego potrzebujemy coraz więcej pamięci? Ano dlatego, że na przykład jak w smartfonie zrobicie obecnie selfie, będzie ono miało ogromną rozdzielczość po pierwsze, po drugie może mieć jakiegoś H D R-a, jakąś głębię ostrości, będzie odwzorowało znacznie więcej kolorów niż jeszcze kiedykolwiek i wszystko to trzeba zapisać za pomocą zer i jedynek. Informacja o takim zdjęciu będzie zajmowała po prostu fizycznie znacznie więcej miejsca. I w standardowym komputerze po prostu będziemy musieli dokupować coraz to większe dyski. Kiedyś pamiętam, że w swoim pierwszym komputerze dysk miałem około czterech gigabajtów, a to też było dużo. Pamiętam jeszcze kiedyś dyski o pojemności kilkudziesięciu, kilkuset megabajtów. W tym momencie terabajtowe dyski już nikogo nie dziwią. Podobnie jest z mocą obliczeniową. Żeby te wszystkie zera jedynki przetworzyć, musimy mieć coraz większą moc obliczeniową. W tym momencie procesory gigahercowe wykonują miliard obliczeń w każdej sekundzie. Przedrostek giga oznacza miliard, przedrostek mega oznaczał milion, więc megahercowe procesory wykonywały kilka milionów obliczeń w ciągu sekundy, gigahercowe wykonują już miliardy obliczeń w ciągu sekundy. I możemy iść dalej tą drogą, możemy tworzyć coraz to szybsze, coraz to wydajniejsze procesory i kupować coraz większe dyski twarde. Natomiast tutaj wracamy do tego pierwszego porównania. Tworząc coraz lepsze świeczki, nigdy nie stworzymy żarówki. I podejście do komputera kwantowego jest inne. Nie będziemy tworzyć coraz mocniejszego procesora, nie będziemy tworzyć coraz większej pamięci, ale zamiast wykorzystania tylko i wyłącznie dwóch bitów, rozbijemy je na kubit, czyli rozbijemy je na jeszcze mniejsze wartości. I tak główną właściwością kubita jest to, że nie przyjmuje on tylko i wyłącznie wartości zero a jeden, ale może przyjąć każdą wartość pomiędzy. Może być więc zero przecinek jeden, zero przecinek dwa, zero przecinek trzy, ale też wszystkie wartości pomiędzy tymi wartościami, czyli też między zero a zero przecinek jeden będziemy mieli zero przecinek zero jeden, zero przecinek zero dwa, zero przecinek zero trzy i tak dalej, bo nadal będziemy mogli mieć wartości wewnątrz tych wartości. Znaczy będziemy mogli stworzyć taki gigantyczny suwak, na którym naszego kubita będziemy mogli ustawić w dowolnej pozycji. Nazywać się to będzie superpozycją. Zamiast więc zapisać jakąś ogromną liczbę za pomocą ciągu wielu liczb, wielu zer i jedynek, albo weźmy na przykład to zdjęcie, o którym mówiłem. Zamiast zapisać, że zdjęcie z Takimi kolorami, w takiej rozdzielczości, z taką technologią, wszystko to w tym momencie musimy zapisać za pomocą pojedynczych znaków. Za pomocą kubitów moglibyśmy to zapisać za pomocą jednego położenia albo za pomocą kilku takich kubitów, które będą w różnych położeniach, a nie będziemy musieli tworzyć ciągu kilku milionów czy kilku miliardów znaków. Poza tym znacznie to oszczędza miejsce. Jeżeli wrócimy do naszego przykładu z alfabetem, no to zamiast tylko i wyłącznie literki A i tylko i wyłącznie literki B użyjemy, tak jak w naszym języku polskim, ponad dwudziestu liter. To rzeczywiście będziemy mogli zapisać za pomocą większej liczby kombinacji więcej nazw, przez co wiele wyrazów w języku polskim ma cztery litery, pięć liter, sześć liter, niekoniecznie są to wyrazy, które składają się z dziesięciu i więcej liter. Weźmy też na przykład takie alfabety, jakie znajdziemy w językach chińskich czy japońskich, gdzie nawet całe wyrazy, całe związki frazeologiczne można zapisać za pomocą jednego znaku. I tym właśnie jest kubit. Daje nam możliwość wykorzystania całego spektrum e, po-, znajdującego się pomiędzy zerem i jedynką, co ma swoje ogromne plusy, o czym właśnie teraz wspomnieliśmy, ale ma też wady. Ale zanim o wadach, powiem też jeszcze o jednym ciekawym zjawisku, które można wykorzystać. Jest to tak zwane splątanie kwantowe. To znaczy, że oprócz tego, że nasz kubit będzie w stanie przyjąć dowolną wartość pomiędzy zerem a jedynką, albo też zero i jeden, bo taka też jest możliwość, to oprócz tego ma on jedną jeszcze bardzo ciekawą y, funkcję. To znaczy możemy dwa takie kubity za pomocą oddziaływania połączyć ze sobą i to jest tak zwane splątanie kwantowe. I w tym momencie dzieje się rzecz niesamowita, którą trudno objąć na chłopski rozum, ale musicie mi zaufać, że tak po prostu jest. Jeżeli chcecie to zagłębić, to naprawdę powiem wam, że to jest już fizyka naprawdę wysokich lotów, ale działa to w ten sposób. Jeżeli ja tym oddziaływaniem splączę ze sobą te dwa kubity, to teraz tak, jeden zostawiam tutaj w Warszawie, a z drugim lecę samolotem do Hongkongu. I teraz w momencie, kiedy w tym jednym warszawskim kubicie on osiągnie jakąś superpozycję, jakąś wartość, to automatycznie ten drugi splątany kubit w Hongkongu będzie miał wartość taką samą. Mówiąc wprost, weźmy sobie dwie kości do gry. Jeżeli je ze sobą splączemy, to w momencie, kiedy ja zostawię jedną kostkę tutaj, z drugą polecę do Hongkongu, to za każdym razem, kiedy ktoś rzuci kością w Warszawie, taki sam wynik pojawi się na kości w Hongkongu. To jest jedna z takich bardzo niesamowitych rzeczy, która w zasadzie przybliża nas do teleportowania informacji. Wspomniałem jednak, że naukowcy mają sporo problemów z komputerami kwantowymi. Dzieli nas jeszcze co najmniej kilka dekad od wykorzystania ich w praktyce tak, jakbyśmy tego chcieli. A wszystko przez to, że kubity potrzebują bardzo spokojnego środowiska do pracy. Każde najmniejsze nawet zakłócenie, każde drganie powietrza, każda zmiana temperatury, każda zmiana pola elektromagnetycznego powoduje, że kubity po prostu nie działają tak, jak powinny. No bo wyobraźcie sobie tak, że mamy ten suwak, o którym wspomniałem i chcemy ustawić na pozycję dokładną co do jednego atomu naszego kubita na tej skali.
Każde najmniejsze poruszenie, każde najmniejsze drżenie, każda najmniejsza zmiana temperatury może sprawić, że ten kubit przesunie się o jeden atom w lewo czy o jeden atom w prawo na tej naszej wymyślonej skali, bo tak nie jest w rzeczywistości, tak? To jest, tak, wymyśliliśmy sobie to. Natomiast obrazuje to, że każde przesunięcie sprawia, że wynik operacji, jaką chcemy wykonać, będzie już zupełnie inny, bo wartość tego kubita będzie zupełnie inna. Dlatego też komputery kwantowe budowane są dosłownie w bunkrach i z materiałów, które całkowicie odcinają go od naszego środowiska. Jeżeli widzieliście kiedyś obraz komputera kwantowego, takie zdjęcia, gdzie wygląda on jak taki steampunkowy, miedziany żyrandol długości nawet kilku metrów, no to musicie wiedzieć, że ta cała metalowa konstrukcja to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie chłodzenie. Sam komputer kwantowy jest niewielkim elementem, który znajduje się na dole, a wszystko przez to, że jak pewnie wiecie z fizyki, żeby cząsteczki drżały jak najmniej, to trzeba je jak najbardziej schłodzić. I takie komputery kwantowe pracują w temperaturze minus dwieście siedemdziesiąt dwa stopni Celsjusza, czyli zaraz przy zerze bezwzględnym, czyli przy zerze stopni Kelwina, najmniejsza możliwa osiągalna na, no, przez nas temperatura, która sprawia, że komputery kwantowe działają tylko i wyłącznie nieco lepiej. A działają lepiej według skali, która jest całkowicie mierzalna, czyli prawdopodobieństwo wystąpienia błędów. Takie prawdopodobieństwo występuje też w naszych klasycznych komputerach, a w zasadzie występowało i było brane pod uwagę jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu. W tym momencie komputery wykonują tak dużo obliczeń, są tak dokładne, że to prawdopodobieństwo wystąpienia błędów jest niewielkie, ale wciąż na przykład przez jakieś przepięcie w momencie, kiedy do komputera miało zostać wysłany ciąg zer, czy do jakiegoś tam elementu komputera ciąg zer, może się tam wkraść jakaś jedynka. Natomiast nawet naukowcy się zgadzają w tym momencie z tym, że w badaniach naukowych, czy nawet w rozmowach akademickich to prawdopodobieństwo powinniśmy już pomijać, dlatego że wynosi ono dziesięć do potęgi siedemnastej, czyli jeden bit na dziesięć do potęgi siedemnastej wysłanych bitów może być nieprawidłowy. dziesięć do potęgi siedemnastej to jest sto biliardów, czyli jedna dziesiąta tryliona. Zawsze zastanawiałem się jako dziecko, jak wysokich liczb można będzie używać, jak człowiek się uczył tych biliardów, tryliardów, kwadrylionów i tak dalej. No to teraz jest okazja. Prawdopodobieństwo wystąpienia błędu w klasycznym komputerze to jest jeden na dziesięć biliardów bitów, czyli na jeden, jedną dziesiątą tryliona. Tak. Ale wróćmy do naszych komputerów kwantowych. Tam to prawdopodobieństwo wynosi jeden na kilkaset, czyli bardzo dużo. Tak nie przymierzając, prawie biliard razy więcej niż w przypadku naszych komputerów. Dlatego też Komputery kwantowe wciąż nie dają nam miarodajnych wyników, ponieważ nie jesteśmy w stanie zorientować się, czy gdzieś po drodze nie wdarł się jakiś błąd. A po drugie, komputery kwantowe, stan, ten superstan kwantowy jest bardzo niestabilny. Oznacza to, że w momencie, kiedy chcemy w jakiś sposób zaingerować, sprawdzić, czy komputer wykonuje poprawnie obliczenia, to superstan się po prostu rozpada. Stan kwantowy przestaje istnieć i nasz kubit przyjmuje wartość od zera do, znaczy przyjmuje wartość zero albo jeden, czyli wartości skrajne. Nie możemy podejrzeć więc w trakcie, przed otrzymaniem jakiegokolwiek wyniku, na jakich liczbach operuje nasz komputer kwantowy, znaczy na, w jakim stanie są kubity, ponieważ sama obserwacja sprawi, że kubit przyjmie wartość zero albo jeden. I tutaj mam taką historię, która może to zobrazować. Wyobraźcie sobie takiego matematyka, wielkiego naukowca, który dokonuje jakichś wielkich obliczeń i podchodzi do niego małe dziecko i się pyta, patrząc na jakąś zapisaną przez niego ostatnią liczbę, co to za liczba. I tak naprawdę dla tego dziecka nie ma znaczenia, czy to będzie siedem, czy to będzie dwadzieścia osiem tryliardów, czterysta trzydzieści osiem bilionów i tak dalej, ponieważ w umyśle tego dziecka będzie to liczba po prostu albo mała, albo bardzo duża. Nie zrozumie wartości tej liczby, nawet mając kontekst, nie zrozumie, co, co, co ten naukowiec oblicza w tym momencie. I tak jest właśnie z nami. Jeżeli podejrzymy tego kubita, zapytamy go tak, ej, jaką masz teraz wartość, to dla nas ta wartość będzie tylko zero, czyli mało, albo tylko jeden, czyli dużo. Nie jest to dokładnie w stu procentach pokrywa się z rzeczywistością, natomiast jest to historia, którą wymyśliłem i która uważam, że bardzo dobrze obrazuje, co się dzieje w momencie, kiedy ten stan kwantowy się rozpada i dlaczego otrzymujemy taki wynik, bo nie jesteśmy w stanie po prostu zrozumieć fizyki, która rządzi tymi kwantami. No dobrze, na koniec zostawmy sobie tematykę tego, do czego komputery kwantowe mogą zostać wykorzystane, jeżeli już je okiełznamy. Wiemy już mniej więcej, jak działają, wiemy, czym są kubity, dlaczego są takie fajne, bo mogą mieć wartości nie tylko zero, jeden, ale wszystkie wartości pomiędzy, więc obliczenia z nimi będą łatwiejsze, tak jak w naszym alfabecie łatwiej będzie zapisywać słowa. Wiemy też, że mają problemy, bardzo łatwo się rozpadają, mają dużo błędów w tym momencie, więc trzeba nad tym popracować. A jak to wszystko dopracujemy, to gdzie to się przyda? W kryptografii, czyli w wykonywaniu obliczeń na dużych liczbach pierwszych, na przykład przy transakcjach bankowych. To są zabezpieczenia, które są w tym momencie używane. Komputery kwantowe będą mogły nam znacznie poprawić jakość tej kryptografii. Po drugie, wszelki rodzaju, wszelkiego rodzaju medycyna, czyli chaos, który jest wewnątrz tych kubitów, może nam posłużyć do na przykład tworzenia i sprawdzania różnych wariantów chorób albo też leków, czyli będziemy mogli sprawdzić, jak będą wyglądały, przebiegały mutacje D N A, będziemy mogli sprawdzić miliony, po prostu miliardy możliwości, jakie mogą czekać na człowieka, czy jakie mogą czekać na jakąś inną istotę, jeżeli chodzi o ich D N A. Możemy też właśnie sprawdzać, łączyć białka i sprawdzać, czy wyjdzie nam lek na raka, lek na AIDS, czy lek na jakiekolwiek inne rzeczy znacznie szybciej niż dzieje się to w przypadku obecnych komputerów. W niektórych przypadkach mówi się nawet o tym, że obliczenia, które normalny komputer wykonywałby miliony lat, komputer kwantowy wykona w kilka sekund, kilka minut albo kilka dni. Czyli jesteśmy w stanie przyspieszyć rozwój wielu dziedzin nauki nieporównywalnie szybciej niż w tym momencie. Tak jak wspominałem, tak nie tworzymy nowej świeczki, tylko tworzymy żarówkę i wchodzimy na zupełnie inny etap. Żarówki pozwoliły nam na znacznie więcej niż nawet pozwoliłyby nam najdoskonalsze świece. Poza tym wysyłanie informacji, szyfrowanie to jest jedna sprawa, a wysyłanie informacji to jest druga sprawa. Jeżeli byśmy wysłali informację za pomocą komputera kwantowego, to otrzymamy ją w całości dopiero kiedy wszystkie kubity zostaną przeniesione na drugą stronę. Każda próba odczytania takiej informacji w locie, przechwycenia jej, podsłuchania nas sprawi, że te kubity się po prostu rozpadną. No jest też temat teleportacji, jeden z najciekawszych, czyli możliwość wykorzystania splątania kwantowego do tego, żeby teleportować informacje na przykład w internecie w przyszłości. Wyobraźcie sobie, że chcecie pobrać jakąś grę, z jaką prędkością możecie to zrobić, w tym momencie liczymy to w gigabitach na sekundę, a w przyszłości za pomocą teleportacji kwantowej być może możliwe będzie natychmiastowe pobranie takiej gry. Jest to oczywiście najprostsze ujęcie, tak jak kilkadziesiąt lat temu nie wiedzieliśmy, do czego mogą nam służyć komputery po roku dwa tysiące i wszyscy nad tym gdybali, to pewnie nie wymyśliliby tych wszystkich zastosowań, które mamy dzisiaj. I tak samo będzie z komputerami kwantowymi. Jest to temat, który będzie nas grzał przez następne dekady na pewno, a możliwości, jakie komputery kwantowe przyniosą, są w tym momencie po prostu niewyobrażalne. I tak naprawdę ogranicza nas to nasza percepcja tego, co robimy z obecnymi komputerami. Jeżeli zrozumiemy, jakie możliwości da nam komputer kwantowy, to wtedy odkryjemy, do czego może nam posłużyć. Ech. Ciężki temat, ale mam nadzieję, że wytłumaczyłem go w miarę dobrze. Starałem się znaleźć takie przykłady i porównania, żeby wyszło to w miarę jasno. No i pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na kolejne materiały związane z komputerami, technologią, kosmosem, nauką i wszystkim innym, o czym będziemy mówić w K Ś Wyjaśnia. Dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Cześć.